Dzień dobry. Miło mi powitać Państwa na dzisiejszym szkoleniu. Cieszę się, że znaleźli Państwo czas na zgłębienie tematu bezpieczeństwa informatycznego. Zapewne pojawiły się w Państwa głowach myśli: mnie to nie dotyczy, jest to zadanie informatyka, już tyle słyszałam na ten temat. Otóż nie. Dotyczy to także Państwa. Kwestie, które poruszę, niestety są wciąż bagatelizowane, a włamania chociażby na poczty elektroniczne tylko o tym świadczą. Brak dbałości o bezpieczeństwo I T może przynieść takie same negatywne skutki jak pozostawienie pieniędzy bez zabezpieczenia, teczki z danymi osobowymi naszych uczniów na ławce w parku czy zgubienie dowodu osobistego. Ale, drodzy Państwo, inwestycje nawet w najdroższe, najnowocześniejsze zabezpieczenia, oprogramowania nic nie dadzą, jeśli nie będzie z nich korzystał świadomy użytkownik, jeśli nie będziemy zachowywać podstawowej higieny pracy w cyberprzestrzeni. Kevin Mitnick, zwany najsłynniejszym hakerem na świecie, w książce Sztuka podstępu napisał, że w rzeczywistości łamał ludzi, a nie hasła. Dlatego tak ważna jest profilaktyka, która ma zadanie wyrobić właściwe nawyki i dlatego zapraszam do obejrzenia przygotowanych treści. Posłużą one Państwu w pracy, także tej zdalnej, w domu, na wyjeździe, wszędzie, gdzie mają Państwo dostęp do sprzętu komputerowego, telefonu, tabletu i internetu. A tak oto będzie wyglądała agenda naszego szkolenia. Na początek zdefiniujemy sobie bezpieczeństwo informatyczne, aby rozumieli Państwo, o czym dokładnie mówimy. Następnie przejdziemy do dokumentów, które regulują zasady bezpiecznego korzystania z infrastruktury I T w szkole oraz przetwarzania danych. Poznają Państwo także przykłady kradzieży danych i zagrożenia, jakie czyhają w cyberprzestrzeni. A na zakończenie przedstawię Państwu sposoby ochrony przed tymi zagrożeniami. Zacznijmy.